Już nigdy więcej żadne mięso nie przyklei się do rusztu, tak samo z rybą czy warzywami. Nie musisz już używać tacki. To prosty trik na przywierające do rusztu kawałki karkówki, kurczaka, boczku czy ryby. Żaden kawałek mięsa czy ryby już się nie zmarnuje. Wystarczy prosty sposób na przywierające mięso. Od teraz nie będziesz miał tego problemu. Przyklejające się do rusztu i rozwalające się mięso może zepsuć niejednego grilla, szczególnie jeśli w wyniku tego jakiś kawałek wpadnie pomiędzy brykiet. Jest na to bardzo prosty trik. Wystarczy jedna cytryna. Zacznij od pokrojenia kilku plasterków cytryny. Muszą być dość grube. Połóż je na ruszcie. Ułóż ich tyle, aby mogły zrobić z siebie szeroką i wygodną tackę pod mięso. Połóż teraz mięso czy rybę na te cytryny. Następnie grilluj taki kawałek tak, jak to robisz zazwyczaj. Jego upieczenie zajmie trochę więcej czasu, ale nie będzie to na tyle duża różnica, byś ją odczuł. Jak już się upiecze, na pewno będziesz zadowolony. Ryba ładnie schodzi z rusztu. Nic się nie przykleja. W odróżnieniu od tej grillowanej bez cytryny. A dodatkowo ma super smak. Musisz tego spróbować.